Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka. VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. Nawiązuję do gier Need for Speed. Jak w nią grasz, to jest wszystko git. Rywalizacja, no i pościgi. Przed policją ucieczki, no i wyścigi. Klany, ekipy i grupy ludzi. Tutaj nikomu się nigdy nie nudzi. Wchodzą po szczeblach w statystykach i rankingach, choć nie chodzą sobie w stringach. VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. Tu jest dobra zabawa, taka super wspaniała. Grają, grają, dobrze się mają, no i innym polecają. VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. La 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 la. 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 VN do samego rana, ta gra jest taka wspaniała. VN do samego rana i przyjemność jest też niemała. I przyjemność jest też niemała. Dziękuję, pozdrawiam. Na razie, cześć.